Elytra to jeden z cenniejszych itemów na serwerze anarchia.gg. W tym filmie zdobyłem ją w dosłownie 5 minut, zabijając jednego gracza i to w bardzo łatwy sposób. Koto i będziesz we mnie strzelał stręczem?
Ta, jak przeżyję.
No nie. On w niego strzelił stręczem. O nie, o, ile on bije! Strzelaj we mnie, strzelaj we mnie.
Wiem, on ma chyba jakiś dobry miecz. A i oni też mają te strzały.
On padnie.
Downy to są.
Nie mam łopaty.
Ma już.
Widzę tego ciapaka.
Następny stack ma, następny stack. Patrz tam na górę.
Tepaj. No lognął chyba.
Są tego, na górze koledzy.
Jest, mam go! No muruj mnie, full z nim.
Mam strzały, mam strzały.
Chodź kotoj tu. Nie, zjadł. Szybko. Mam go! Muruj! Muruj!
Kurcz.
Muruj fest! Dookoła, wszędzie.
Już, a bez Anarchiów ciężko będzie.
On wycykał w górę. Dobra, mam go. Muruj dookoła.
Ja muruję tu mu na górę jeszcze. Zamurowałem tu dużo.
On tu do góry ciągle cyka. Nie, jest tu.
No nie, on u górę ma zamurowaną. Czekaj, ja muruję dół.
Tutaj dół. Tutaj z tej strony jeszcze. Nice.
A i on pada drugi raz, jaki z niego frajer.
Bania. Ale to inny, tamten nie spadł.
Czekaj, ja chciałem strzały ze stręczem właśnie. Czekaj, rozkopię.
No dawaj, strzelaj, bo nie jestem. Strzel we mnie. Mam.
Strzeliłem.
Wiem, mu wszystko, cały set mu padł. Padł cały set. Się innych typów jak są u góry.
Pada już.
33. 33 mieczyk.
Wziąłem kilof.
Są u góry?
Tylko.
Nie. La la la. Weź mnie, weź mnie. Fruguś, strzała. Strzała! Kłęb na dole. Wiem. Zamieni mnie chyba, wiem. Nie daj się wknokać. Dawaj, musisz go głębiej.
A, mam strzałę, dobra. On rozkopuje coś.
Strzała?
Nie, jeszcze nie. Dawaj strzała. Dawaj. Ucieknie!
Dawaj. Perłę.
No, perła mi nie zadziała.
Co mnie bije?
Jestem z nim, jestem w kratce, jestem z nim w kratce.
Co? Nie! Endermit mi przeszkodził. Iść do siebie?
Chodź szybko, podkopuj nas, podkopuj nas!
A dobra, podkopuję.
Ja ciągle łeby wystawiam mu.
Jest.
Podkopuj mega.
I od razu muruj.
No ja będę murował.
Jak łeby postawię. Jest?
Jest, zamurowałem wszystko!
Dobra, naj.
Do dołu, ładnie. Weź go, łeb.
Zaraz.
Nie, bo nie stawiaj tu łeba, bo on ucieknie stąd.
Nie! Perłę zykaj. Ucieknie.
Nie mogę.
Perłę! No nie, ja nie miałem perły.
Jestem.
Jest tam!
Zamurowałem.
Murować tam?
Czekaj, nie postawię tam łeba, żeby on mnie nie ten. Dawaj, weź, czekaj. Jest, jest w łebie, jest w łebie. Ej, weź mnie, rozkop mnie. On ucieknie.
Jest. Nie.
Zamieniłem go śnieżką.
Weź, dawaj.
Weź! Nie. Odsuń się!
Nie, Zora.
Zora. Szybko chodź. Podkopuj nas i full ops.
Jest. Tu kratka z obsa jest.
Dobra, muruj wszystko, żeby nie wyszedł do góry, muruj. Ja z nim siedzę już do końca. Muruj tak mocno obsem.
Ja muruję, żeby tu nie.
Dobra, ja nagrywam jeszcze replay moda włączyłem, padło mu.
Bibi. Strzelać ci sledge'em, czy?
Nie, zamknij wszystko. Padło mu.
Dobra.
Dead. Widzę was.
Nie mam łebów.
Ja mam. Dawaj, muruj, muruj.
Muruję, muruję. On nie ogarnia gry!
Kolega próbuje.
Widzę.
Łeba mi ktoś dał przez ścianę. Tak jakby.
Ty kolega.
Muruj mnie, muruj mnie z nim.
Kolegę trzeba wyjaśnić.
Muruj mnie, muruj mnie, muruj mnie.
No staram się!
Da, zamurowałem sam się. Jeszcze tutaj musisz.
Idę kolegę wyjaśnić.
Będziesz strzelał we mnie strzałami?
Nie mam. Kolega z Deda. Bardzo się.
Oni pewnie klan mają, ale zaraz tepnę kolegów.
Jestem full w bedrocku, jestem full w bedrocku.
Rzucam dripy, ok?
Nie, bo je... Albo dobra, nie.
No fuck!
No dobra, dawaj, rzucaj. Czekaj chwilę, tylko tu zamuruję wszędzie.
Gdzie mam rzucać?
No tutaj, tutaj, patrz, tutaj, gdzie ja stoję teraz. Tutaj, gdzie ja teraz stoję, tu, gdzie ja.
Tutaj? A postawisz dźwignię?
No, a zaraz postawię.
To ja zamontuję siatkę.
On fajerwerki odpala.
Nie, bo elytrę mam.
On je i mnie bije jakby co.
Już stawię. Ale on nie ogarnia chłop. Dobra, postaw dźwignię, okej?
No są wszędzie.
To ja postawię.
Powiedz, czy rozkopać do góry. Ej, nie!
Postawiłem. Rzucać?
Dawaj, czekaj, no dawaj.
Rzucam.
Perła!
Wiem.
Druga.
Jest.
Dawaj.
Rzucam. Kurde.
Czekaj, czekaj, stop. Stop, dawaj. Czekaj, stop, bo on rozwala na frikamie. Dawaj.
Zostaję od tych.
Dawaj. Tutaj Elkę założył. Dead! Mam fajerwerki, mam buty. Mam Elkę! Mam Elkę!
Łatwo!
Co za debil. Widzowie, patrzcie, jakie itemy z nich mamy. Elka, miecz, cały set.
I na cheatach jeszcze.
I jeszcze oni byli na cheatach. Wszystko mamy, wszystko. Ja pierdzielę, dobra. Let's go, jest!